O! Coś weszło, czekaj. Fajną mam mordkę. Kokos. Pozdrowienia dla Kokosa. Machamy wszyscy dla Kokosa. Głaszczemy go. Patrzcie. To jest taki pies, że jak ja go przestanę głaskać.
To dzisiaj nie robi.
Wiem, że się zacięło, nic nie robi.
To ja idę wsadzić ten do lodówki i wysprzątać.
No, widzicie? On już. <laughs> Znowu? Albo o, telefon jak wezmę. O, to jest fajne, nie? Biorę telefon. Patrzę sobie. Co tam, Magda, za muzyka leci, co? No. Widzicie? I znowu. <laughs> No. Dawaj. Dziękuję za przepis na pizzę. Nie ma sprawy. Przepis na pizzę był super. Ale ja się cieszę, jak ja się cieszę, że mi się udało zrobić to dzisiaj. Zmienić tą orientację tej lodówki. To jest nie do pomyślenia.